Przychodzę do Was dzisiaj z fantastyczną, pełną energii, tak dosłownie, serią książek o superbohaterce o imieniu Pizazz. To jest część pierwsza, Nie jest łatwo być super, a to jest część druga, Pizazz i Super-Dżett. Wydawnictwo Wilga sprawiło mi ogromną radość tym patronatem. Zobaczcie, jak wygląda ta książka w środku. Już Wam opowiadam, co kryje w sobie to imię i jak to jest z byciem superbohaterką. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi, Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz blog i podcast, nie tylko dla mam. Ten patronat skierowany jest do dzieci dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście lat. Będzie rewelacyjna lektura. Już samo imię Pizazz oznacza coś bardzo energetycznego, taką werwę, taki wulkan energii. Jest też taki ruch taneczny, gdzie są takie tańczące dłonie i to jest nie bez znaczenia. To też się określa jako pizazz, taki jazzowy ruch. To wszystko ma związek z imieniem naszej bohaterki. Musicie o tym wiedzieć. Pochodzi z rodziny superbohaterów. Na pewno wszyscy spotkaliśmy się nieraz z dzieckiem, które albo sami może marzycie o tym, żeby być superbohaterką albo superbohaterem, mieć supermoce i ciągle przeżywać takie przygody. I tutaj mamy dziecko, które pochodzi dokładnie z takiej rodziny. Ona to superbohaterstwo ma na co dzień i szczerze go nie znosi. Dlaczego? Dlaczego Pizazz nie znosi być superbohaterką? Po pierwsze dlatego, iż uważa, że jej imię jest totalnie głupie. I nie, ja również nie uważam, żeby to było odpowiednie imię, ale podobnie jak w wypadku innych rzeczy, które się tu dzieją, nikogo nie obchodzi, co myślę. Ona jest taką trochę narzekającą nastolatką, która pochodzi z rodziny superbohaterów, więc ma przyporządkowaną jakby od urodzenia swoją moc i nie może się jej pozbyć. Ma też strój, którego nie może się pozbyć, musi w nim chodzić. Każdy superbohater ma swój, Batman ma swój, Superman ma swój, wszyscy w jej rodzinie swoje mają, więc i ona ma. Nie znosi tego. Wielki brokatowy napis z imieniem, które uważa za żenujące i długa peleryna, o którą się ciągle potyka. Ciągle też wywraca oczami. W ogóle jest to tak rewelacyjnie napisane, że no miłośnicy takich książek, gdzie tej akcji jest bardzo dużo, gdzie tych rysunków jest bardzo dużo, no i ja myślę, że to będzie zachwyt, bo sama przy czytaniu się uśmiałam. Podoba mi się bardzo ta postawa właśnie nastolatki, która oh, no, kręci nosem na różne rzeczy i my tutaj poznajemy ją w jej takim naturalnym środowisku. Oprócz tego, że beznadziejne imię, że ten brokat, że ten strój, to jeszcze słuchajcie, ona musi chodzić do szkoły. No, zwykłej szkoły. I chodzi do tej szkoły bez względu na to, czy na przykład w środku nocy była jakaś akcja, a przecież tych akcji ratunkowych taki superbohater ma ciągle bardzo dużo. To jest cała rodzina, która musi być w gotowości. Ma siostrę, która ją denerwuje, dlatego że ta siostra jest taką lepszą w oczach oczywiście Pizazz. Tej siostrze wszystko tak łatwo przychodzi. Ona szast prast i wszystko potrafi, w przeciwieństwie do naszej bohaterki, więc się na siostrę wkurza. Musiała się też przeprowadzić, więc jest nowa w szkole i w tej szkole odnajduje przyjaciółkę Różę. Ale zanim odnajdzie przyjaciółkę Różę, to nauczycielka, o której tutaj też bardzo dużo śmiesznych rzeczy się dowiemy. No nauczycielka przyporządkowała takiej nowej właśnie koleżanki, bo trzeba się nią zająć. Dostała Mean Girls, czyli dziewczyny, takie wredne, złośliwe dziewczyny i dokładnie one takie dla niej są. Ale ostatecznie właśnie z Różą się nasza Pizazz zaprzyjaźnia, ponieważ łączy je akcja. Akcja ratowania parku. Więc mamy tutaj też czarne charaktery i w ogóle opowieść o rodzinie, a propos czarnych charakterów, o rodzinie Pizazz jest fantastyczna, dlatego że ona też ma w rodzinie czarne charaktery, na przykład taką świetną ciocię, ale ma też dziadków, którzy już są emerytowanymi superbohaterami, natomiast jak trzeba wkraczają do akcji. I w tym wypadku, słuchajcie, trzeba. Myślę, że obie części bardzo, bardzo Wam przypadną do gustu. Warto zacząć od tej pierwszej, bo tutaj Pizazz się przedstawia, chociaż w tej drugiej, jeżeli zaczniecie od drugiej, to też no wszystkiego się spokojnie o niej dowiemy. Chociaż jest to kontynuacja, nawet widać już po pierwszych stronach, bo tak, nadal mam dziewięć i jedną czwartą roku. Prawie dziewięć i pół. Nadal jestem super bohaterką, niestety nadal mam na imię Pizazz. Podobno za nic nie wolno mi tego zmieniać. Wywraca oczami. No i tutaj akcja jest taka, że do klasy, którą już Pizazz zna, gdzie ma tę przyjaciółkę Różę, gdzie no trochę się ogarnęła, przychodzi nowe dziecko, więc jakby z założenia Pizazz chciałaby się zaprzyjaźnić i być tą koleżanką taką przydzieloną z góry, ale nie wszystko idzie zgodnie z planem. No i właśnie teraz, co tu nie idzie zgodnie z planem? Czy się dogadają, czy się nie dogadają, co tutaj będzie się działo? Tego już wam nie będę wygadywać, zależało mi najbardziej na tym, żeby wam przedstawić nową bohaterkę, która mam nadzieję zostanie z dziećmi, z młodymi czytelnikami tej serii na dłużej. Jeśli szukacie czegoś, co wciągnie młodych czytelników, będzie pokazywało taką wczesno-nastolatkową sytuację i przyjaźnie, i to, co się może dziać w rodzinie, jak dzieciaki rozwiązują takie większe, trudne problemy. Jak najbardziej tutaj takie tematy też znajdziemy. Jednak dla mnie język tej książki, poczucie humoru, ten styl to jest coś, co mnie zdecydowanie kupiło.